W każdym z nas drzemie ogromna energia gotowa do wykorzystania i świadomej manipulacji. Choć na początku może być niewidoczna, jej efekty są całkowicie namacalne. Dla wielu pozostaje tajemnicą, ezoterycznym pojęciem, lecz tak naprawdę jest obecna wszędzie i nieustannie, pulsując życiem i świadomością. Pytanie brzmi, jak możemy nią zarządzać, by działała na naszą korzyść? W tym filmie poznasz pierwsze kroki do kontrolowania swojej energii witalnej, opierając się na zasadach okultyzmu, hermetyzmu oraz starożytnych praktykach zarządzania energią, takich jak Qigong. Przygotuj się na przebudzenie mocy drzemiącej w tobie. Aby zacząć kontrolować energię, konieczne jest zrozumienie, czym ona naprawdę jest i jak objawia się w świecie ezoteryki. Energia znana jest pod różnymi nazwami: prana, chi, eter czy po prostu siła życiowa. Franz Bardon w Inicjacji w hermetyzmie opisuje energię jako niezbędny element łączący duszę, ducha i ciało fizyczne. Twierdzi, że bez kontroli energii człowiek jest jak liść na wietrze wszechświata. Ta siła witalna napędza nasze istnienie. W praktyce można ją dostrzec jako witalność w zdrowiu, emocje w uczuciach czy intencje w myślach. Éliphas Lévi określa tę energię mianem płynu magnetycznego, subtelnej substancji wypełniającej wszechświat, którą można kształtować wolą. W dogmacie i rytuale wysokiej magii podkreśla, że energia płynie naturalnie jak rzeka, ale może być przekierowywana, kierowana i przekształcana. Mówi, ten, kto zna sekret płynu magnetycznego, potrafi przemieniać myśli w rzeczywistość, pragnienia w siłę, a samą duszę w światło. Z tego punktu widzenia zrozumienie działania energii oznacza uznanie, że nie jest ona odrębna od ciebie. Z każdym oddechem, którego dokonujesz, nauka kontroli energii staje się procesem dopasowywania się do tego przepływu. Aleister Crowley w Magii bez łez wyjaśnia, że kontrola energii zaczyna się od równowagi trzech aspektów: ciała fizycznego i witalnego. Energia jest podtrzymywana przez odżywianie, oddech i ruch. Umysł, myśli i intencje generują wibracje, które mają bezpośredni wpływ na pole energetyczne. Duch jest najsubtelniejszym i najpotężniejszym źródłem, początkiem wszelkiej energii. W sercu chińskiej filozofii oraz praktyk takich jak Qigong starożytnej chińskiej, sztuce kontrolowania przepływu energii poprzez oddech, chi opisuje się jako uniwersalną siłę życia, która przenika wszystko, co istnieje. To oddech życia, esencja, która ożywia ciało, podtrzymuje umysł i karmi ducha. Qigong oferuje praktyczne zrozumienie energii, pokazując, że można ją odczuwać i świadomie kierować.
Te praktyki pomagają regulować układ nerwowy, krążenie krwi oraz zwiększają świadomość ciała do bardzo precyzyjnego poziomu. W tradycji Tai Chi wierzy się, że chi powstaje z jedności yin i yang przeciwstawnych, a jednocześnie uzupełniających się sił, które tworzą wszechświat. Jest jednocześnie materialne i niematerialne, pełniąc rolę mostu między tym, co namacalne, a tym, co nienamacalne. Chi wiąże się z procesami biologicznymi, takimi jak krążenie krwi, trawienie i funkcjonowanie organów. Przepływa przez specyficzne kanały w ciele zwane meridianami, tworząc złożoną sieć energetyczną. To także energia podtrzymująca myśli, emocje oraz jasność umysłu. Kiedy chi jest zablokowane, pojawia się chaos i nierównowaga emocjonalna. Na wyższym poziomie chi łączy praktyka z kosmosem, służąc jako narzędzie duchowego przebudzenia. Istnieje dwanaście podstawowych meridianów, z których każdy powiązany jest z istotnym organem takim jak serce, wątroba czy nerki oraz osiem niezwykłych meridianów, które magazynują i regulują energię. Gdy przepływ chi jest harmonijny, ciało funkcjonuje w równowadze, ale kiedy pojawiają się blokady, pojawiają się choroby fizyczne lub psychiczne. Wyobraź sobie meridiany jak rzeki, które nawadniają pole. Jeśli wystąpi blokada, woda stoi w miejscu, a ziemia choruje. Praktyka Qigong to w zasadzie sztuka utrzymywania tych rzek w swobodnym przepływie. W świecie okultyzmu umysł jest kluczem do kontroli energii. Zanim nauczysz się kierować siłami zewnętrznymi, musisz zrozumieć i opanować energię wewnętrzne. Franz Bardon w swoich podstawowych dziełach, zwłaszcza w Inicjacji w hermetyzm, podkreśla, że kontrola energii jest niemożliwa bez zdyscyplinowanego umysłu. Według niego umysł jest zarówno przewodnikiem, jak i ramą przepływu energii. Bardon uczy, że ludzki umysł działa jak magnes, przyciągający energię uniwersalną. Myśli, emocje i intencje kształtują przepływ energii, który krąży w ciele i poza nim. Wprowadza uniwersalną prawdę. Aby manipulować zewnętrznymi energiami, umysł musi być czysty i skupiony. Pierwszym krokiem w tym procesie jest introspekcja. Droga do kontrolowania swojej energii zaczyna się od prostych, ale głęboko transformujących działań. Najpierw nauczymy się, jak rozwijać świadomość energii poprzez praktyczne ćwiczenia, które każdy może wykonać. Fundamentem kontroli energii jest świadomość ciała. Fizyczne ciało jest pojazdem energii. Aby mogła ona płynnie krążyć, trzeba najpierw nawiązać z nim solidne połączenie. Wstępna praktyka. Skanowanie ciała.
Znajdź ciche miejsce i usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i oddychaj głęboko. Zacznij skupiać uwagę na stopach i powoli przesuwaj ją w górę przez talię, brzuch, płuca, szyję aż do czubka głowy, zwracając uwagę na każde odczucie. Wyobraź sobie, że energia budzi się w każdej części ciała, gdy twoja uwaga przez nie przechodzi. Rób to przez pięć do dziesięciu minut dziennie. Ta praktyka zwiększa świadomość ciała, relaksuje je i przygotowuje system energetyczny do głębszej pracy. Éliphas Lévi mówił, że oddychanie jest sposobem, w jaki wchłaniamy i redystrybuujemy płyn magnetyczny. W Qigong kontrola chi odbywa się poprzez kontrolę oddechu, dlatego czas nauczyć się oddychać. Podstawowa praktyka, świadome oddychanie brzuszne. Usiądź prosto lub połóż się na plecach. Połóż jedną rękę na brzuchu, a drugą na klatce piersiowej. Wdychaj głęboko przez nos, rozszerzając brzuch, zachowując klatkę piersiową w spokoju. Wydychaj powoli przez usta, pozwalając brzuchowi się skurczyć. Skup się na rytmie swojego oddechu, czując go jako przepływ energii wchodzącej i wychodzącej. Wykonaj dziesięć cykli tego oddychania dwa razy dziennie. Oprócz uspokajania umysłu, ta praktyka wyrównuje przepływ energii i aktywuje centrum energetyczne znane jako dolny dantian, znajdujące się poniżej pępka, gdzie przechowywane jest chi. Teraz przejdźmy do ćwiczenia, które pozwoli poczuć przepływ energii życiowej wewnątrz siebie. W następnej praktyce skupimy energię w dłoni. Usiądź wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem i ustaw ręce przed ciałem na wysokości klatki piersiowej, z dłońmi zwróconymi do siebie. Weź trzy głębokie wdechy. Następnie wdychając, napełnij brzuch i płuca jak największą ilością powietrza i wstrzymaj oddech na cztery sekundy. Wydychaj powoli, wyobrażając sobie, jak dłonie się rozgrzewają. Kontynuuj głębokie oddychanie, a z każdym wydechem twoje ręce stają się coraz cieplejsze. Poczuj, jak czubki twoich palców są naładowane energią. Rób to przez pięć minut dziennie, a wkrótce będziesz gotowy na kolejne kroki. Emocje to farba, umysł to pędzel, a wszechświat to płótno. To, co czujesz, nieuchronnie staje się tym, co tworzysz. Równowaga emocjonalna jest kluczowym filarem kontroli energii. Emocje to nie tylko subiektywne doświadczenia. To czysta energia, która zmienia cały przepływ wewnętrzny i zewnętrzny. Ta interakcja między emocjami, energią a manifestowaną rzeczywistością to taniec, który łączy ciało, umysł i duszę z wszechświatem. Ludzkie emocje to formy energii w ruchu.
W wielu tradycjach duchowych, w tym Qigongu i hermetyzmie, uważa się, że każdy stan emocjonalny bezpośrednio wpływa na przepływ energii w ciele. Pozytywne emocje, takie jak radość, miłość i wdzięczność, sprzyjają harmonijnemu i ekspansywnemu przepływowi energii. Podnoszą one częstotliwość wibracyjną praktyka, pozwalając na jaśniejsze połączenie z polami uniwersalnymi. Negatywne emocje, takie jak złość, strach i smutek, tworzą zatory i stagnację energetyczną, często prowadząc do fizycznych, mentalnych i duchowych nierównowag. W chińskiej medycynie tradycyjnej niezrównoważone emocje są związane z dysfunkcjami określonych narządów. Na przykład złość wpływa na wątrobę, strach zaburza nerki, a smutek ma wpływ na płuca. W praktykach zachodnich niezrównoważone emocje są postrzegane jako przeszkody dla manifestacji, ponieważ rozpraszają energię niezbędną do realizacji intencji. Niekontrolowane emocje są jak chaotyczne wiatry, które rozpraszają energię maga. Aby cokolwiek zmanifestować, trzeba być emocjonalnie wycentrowanym, ponieważ to, co czujesz, determinuje jakość emitowanej energii. Harmonijne emocje tworzą silne i spójne pole energetyczne. Ponadto energia podąża za uwagą. Umysł zaburzony przez nieuporządkowane emocje nie jest w stanie utrzymać koncentracji potrzebnej do kierowania energią. Według Aleistera Crowleya energia nie ma wrodzonej moralności. Po prostu reaguje na intencje i stan emocjonalny osoby, która nią kieruje. To oznacza, że energetyczny akt może tworzyć lub niszczyć w zależności od celu, z jakim jest wykonywany. W całym wszechświecie energia podąża za kierunkiem nadanym przez intencję i koncentrację. Prawdziwa moc nie leży jedynie w przepływie energii, ale w ukierunkowanej świadomości, która nią kieruje. Akt jasnego i skupionego myślenia oraz odczuwania to punkt wyjścia dla każdej manifestacji w świecie fizycznym, mentalnym czy duchowym. Intencja jest ziarnem, a koncentracja ukierunkowaną energią, która sprawia, że to ziarno kiełkuje i rośnie. Intencja to jasny, konkretny impuls kierujący życiodajną energię w stronę realizacji danego celu. Czysta intencja nie jest wpływana przez ego ani rozproszenia umysłu. Pochodzi z głębokiej przestrzeni połączenia z sercem i duszą. Mając jasne zrozumienie tego, czego się pragnie, kiedy umieszczasz klarowną intencję w swoim sercu, nie jest to jedynie powierzchowne życzenie. To energetyczny rozkaz, który zaczyna kształtować rzeczywistość zgodnie z twoją wibracją. Następnie umysł dostosowuje się do tej intencji, a ścieżka do jej manifestacji zaczyna się rozwijać.
Ta intencja może dotyczyć uzdrowienia, transformacji okoliczności lub nawet osiągnięcia wyższego poziomu świadomości. Kluczem jest pełne zaangażowanie i obecność w akcie kierowania tą intencją. Podczas gdy intencja określa cel, to koncentracja utrzymuje niezbędne skupienie, aby go zmaterializować. Koncentracja to działanie umysłu, proces skupiania energii mentalnej w jednym punkcie. Bez koncentracji życiodajna energia może się rozproszyć, osłabiając pożądaną manifestację. Ludzki umysł z natury łatwo się rozprasza, przeskakując od jednej myśli do drugiej. Dlatego prawdziwa kontrola nad życiodajną energią wymaga dyscypliny umysłowej. Kiedy celowo i nieprzerwanie skupiasz swoją uwagę na czymś, skutecznie kierujesz przepływ życiodajnej energii na jeden punkt, zwiększając jej intensywność i moc. Dlatego nie ma magika, który by nie medytował. W praktyce jogi koncentracja jest jednym z głównych filarów. Poprzez dharanę, jeden z etapów jogi, praktykujący uczy się głęboko koncentrować uwagę na jednym obiekcie lub idei niezależnie od tego, czy jest to czakra, oddech, wizualizacja czy dźwięka. To pomaga ukierunkować przepływ energii w określonym celu. Teraz, aby zakończyć, wykorzystajmy tę wiedzę o intencji i koncentracji do praktyki pranayamy, której celem jest nie tylko kontrola oddechu, lecz także kierowanie i wzmacnianie przepływu energii życiowej, prany, w całym ciele oraz subtelnych ciałach. Oddychanie jest z natury kanałem wymiany między światem zewnętrznym a naszym wewnętrznym ja. Każdy wdech to wymiana energii z wszechświatem, a każdy wydech to uwolnienie napięcia, emocji i stagnującej energii. Aby ta wymiana była pełna i efektywna, konieczne jest świadome podejście do aktu oddychania. Gdy uświadamiamy sobie nasz oddech, możemy nauczyć się kontrolować i kierować przepływem energii życiowej. Ta technika nazywa się Nadi Shodhana, czyli oddychanie naprzemienne przez nozdrza. Jest to jedna z najpopularniejszych i najsilniejszych technik pranayamy. Oddychanie naprzemienne przez nozdrza ma na celu wyrównanie przepływu energii w obu półkulach mózgowych oraz oczyszczenie energetycznych kanałów. Symbolicznie reprezentuje równowagę między przeciwstawnymi energiami wszechświata: słońcem i księżycem, męskością i kobiecością, aktywnością i spokojem. Jak ćwiczyć? Usiądź wygodnie, trzymaj kręgosłup prosto. Prawą ręką użyj kciuka, aby zamknąć prawe nozdrze i głęboko wdychaj przez lewe nozdrze.
Zamknij lewe nozdrze palcem serdecznym i otwórz prawe nozdrze, całkowicie wydychając przez nie. Teraz głęboko wdychaj przez prawe nozdrze i wydychaj przez lewe. Kontynuuj naprzemienne oddychanie, zawsze utrzymując głęboki i powolny oddech. Ta praktyka pomaga zrównoważyć przepływ energii w ciele, przynosząc spokój, klarowność umysłu i wewnętrzną harmonię. Poza tym, że jest świetnym ćwiczeniem koncentracji, kontrola energii życiowej to droga do samopoznania i rozwoju. Zacznij od małych kroków. Zwracaj uwagę na postawę. Oddychaj świadomie, medytuj, wizualizuj i utrzymuj klarowną intencję. Z czasem zauważysz, jak twoja energia staje się silniejsza, bardziej harmonijna i ukierunkowana. Pamiętaj, że energia życiowa jest w tobie, czekając na odkrycie i wykorzystanie do tworzenia życia, którego pragniesz. Jesteś mistrzem tej energii, a ucząc się jej kontrolować, staniesz się świadomym twórcą własnej rzeczywistości. Dziękujemy za oglądanie.